7 maja w godzinach wieczornych dostaliśmy informację o pijanym szefie taksi. Uprzejmy obywatel zdecydował się nagrać całą sytuację, którą przygotował do publikacji.
Jakie dokładnie narzędzie chcesz?
Nie wiem, weź nożyce podepnij.
Dobra.
7 maja w godzinach nocnych nieopodal Mirror Parku doszło do wypadku samochodowego.
Jak się da wejść do środka, to wejdziesz do środka i założysz mu kołnierz ortopedyczny.
Co zawiniło? Brawura? Alkohol?
Będziesz go podtrzymywał jego funkcję życiową.
Ciężko stwierdzić bez śledztwa.
A kod wziąć i ten? Bo
To masz w jedynce wszystko to. Dobra, wchodź do środka tutaj.
Zajmę się stabilizacją pojazdu.
Sytuacja wyglądała na dramatyczną.
Tutaj,
Dobra, daj tutaj na lewo zostaw i wyciągaj kliny i pod koła.
Okej.
Ale widać, że strażacy dzielnie pracowali. Gratulacje dla nich.
Bierzesz kliny i pod koła daj.
Załóż mu kołnierz i podtrzymaj jego funkcję życiową. Zobacz, czy coś się tam stało z nim.
Na obecną chwilę wiemy, że kierowcą był właściciel taksi, pan Jonathan. Na szczęście nic poważnego mu się nie stało.
Tego, co zauważyłam, pan rozcięcie na głowie.
Dobra, to Zoe, znaczy Lily, kurwa. Podepnij cardio i parametry zbierz.
Dostaliśmy także materiał głosowy.
Ja się tu bardzo mocno rozpędziłem. Jedź, ja już tu miałem około 200 km na godzinę, ja mówię, ja będę pierwszy.
No Lily ma torbę, więc git.
Okej, dobra, dobra.
Pana weźmiemy na szpital, tam pana medycy przebadają.
Pamiętajcie, alkomat.
Ej, zamknij ryj tam! Siedzisz, stoisz tam, to stój.
No i lodówka na miejscu.
No chuj tam się drzesz. To byłem na Bahamie, po czym stwierdziłem, że mam już dosyć imprezy.
On jest na nożach. Bierzcie deskę i do karetki z nim.
Ja się tu bardzo mocno rozpędziłem. Jedź, ja już tu miałem około 200 km na godzinę, ja mówię, ja będę pierwszy.
Dobra, raz, dwa, trzy. Otwieraj od razu tył.
Straż pożarna przyjechała od razu.
Otwórz tył.
Nasuwa się pytanie, gdzie była policja?
Drzwi otwarte. Wsuwajcie go.
Dobra, proszę.
No i siup.
Dziękuję wam za uwagę. Z tej strony korespondent Oda. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy, Oda. Pytanie nasuwa się samo. Jak osoba dająca taki przykład pracownikom może być właścicielem No Limit Mileage Taxi? Odpowiedzcie sobie sami.